Radomska Kronika Radiowa. Radomskie Słowo w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku informowało o sprzedaży mydła. Na mieście pojawili się chłopcy, którzy sprzedają mydło. Jeden z naszych czytelników zlakomil się na kupno tańszego w porównaniu niby z cenami w sklepach mydla i jak się okazało, potem mydlo to nic warte nie jest. Prawdopodobnie mydlo to posiada bardzo nikły procent tłuszczu, natomiast nadmierne sody. Praczka po użyciu tego mydła dostała jakichś wyrzutów na rękach. Wobec powyższego prosimy władzę o zaopiekowanie się tą sprawą i zakazanie sprzedaży podobnych oszukańczych wyrobów. Prasa informowała również o napadzie bandyckim. Na drodze pewnej wsi na jadącego furmanką Majera napadł jakiś osobnik, żądając od niego wydania pieniędzy. Napadnięty posiadaną przy sobie gotówkę w kwocie pięciu tysięcy marek polskich wręczył osobnikowi, jednak ten kwotą tą się nie zadowolił i począł bić pana Majera tępym narzędziem po głowie. Wskutek zadanych razów napadnięty stracił przytomność, z czego skorzystał sprawca napadu i począł wyprzęgać konia od wozu. Podczas tego pan Majer odzyskał przytomność i rzucił się na napastnika, złapał go za gardło i powalił go na wóz. I tak powalonego zawiózł do posterunku policji. O tem rozpisywała się prasa w czerwcu tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku. Czytał Dawid Furch. Radomska Kronika Radiowa. Wszystkie przedstawione w programie wydarzenia są autentyczne.